Zastanawiasz się, gdzie jest numer V I N w Volvo? Za chwilę przedstawimy Ci, gdzie znajdziesz numer V I N w najpopularniejszych modelach szwedzkiej marki. Pamiętaj, że numer V I N powinien być umieszczony trwale na podwoziu lub na nadwoziu w widocznym miejscu. Gdzie jest V I N w aucie typu sedan? W sedanie w modelu S sześćdziesiąt produkowanego w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego numer V I N znajduje się na podłodze przed fotelem pasażera z prawej strony. Gdzie znaleźć numer V I N w aucie typu S U V? Jak widać na przykładzie Volvo X C numer V I N znajdziemy na elemencie stałym przed fotelem pasażera z prawej strony. Zastanawiasz się, gdzie jest V I N w kombi? W popularnym Volvo V pięćdziesiąt numer V I N znajdziemy pod maską na stałym elemencie na środku przegrody czołowej. Jeśli udało się Tobie znaleźć numer V I N, warto pamiętać o weryfikacji. Rozkodowanie uchroni Cię przed kupnem auta kradzionego lub powypadkowego. Zajrzyj na link w opisie filmu i rozkoduj numer V I N.